Ksana, a tu jest dis na ciebie. Kurwa, ty jesteś jedną wielką kurwą pierdoloną.
I przepraszam wszystkich za przekleństwo. Jesteś kurwą, nic nie wartą, po prostu kurwą.
Debilu, będę walczył. Ksana, się nie wtrącaj w nasze życia, bo kurwa i tak gówno z tym zrobisz, ty kurwo pierdolona. Kłe, kłe, kłe.
Pierdolę, że jesteś kurwa jedną wielką, niemytą, rąbaną, pierdoloną kurwą, debilu! I się ogarnij, kimkolwiek jesteś, lepiej weź skończ z tym swoim głupim ksanowaniem, bo to nic kurwa nie wyjdzie, prędzej sam się skasujesz.
Zostałeś ograny, bo jesteś cienias. Puk, puk. Weź się przymknij, bum. Weź się zamknij, bum. Kurwa, kurwa, weź się przymknij. Uga, buga, uba, uga, buga, uga, buga, friend, friend. Ksana, ty imbecylu. Ksana, debilu. Ksana, jesteś tak suchy jak bochenek chleba. Ksana, będę walczył. Ksana, kłe, Ksana. Jesteś kurwą, nic nie wartą, po prostu.